To nigdy nie jest łatwe zadanie. Wybierz tylko jedną książkę, którą możesz polecić innym liderom. To właśnie One Book, krótki format od Voice House. Liderzy, przedsiębiorcy, pasjonaci. Co to za książka? Skąd się u ciebie wzięła? Co zmieniła w twoim zawodowym albo prywatnym życiu? Michał Sieriejuk, terapeuta.
Jest to książka o tytule Tożsamość mężczyzny i podtytule Pięć kroków męskiej inicjacji, napisana przez Richarda Rohra, to jest franciszkanin duchowny, który jest jednocześnie mistykiem. Trafiłem na nią poprzez inną książkę, którą właśnie w trakcie własnej terapii przeczytałem z półki ośrodka, do którego poszedłem po pomoc. To była książka Nagie teraz Richarda Rohra. I pamiętam, że taki skonfudowany po pierwszych stu stronach, bo tak przeczytałem na końcu, że franciszkanin, książka taka o duchowości, a to była taka totalna krytyka Kościoła katolickiego i tak, no o co chodzi? Okazało się, że to jest mistyk i trochę mi otworzył oczy na to, jakie są w ogóle podejścia do duchowości. Jest podejście dogmatyczne, które jakby sprowadza się do wierzy w coś i jest podejście mistyczne, które sprowadza się do doświadczam i nic nie muszę wierzyć i które instynktownie było mi zawsze bliższe. I jakoś miałem wrażenie w tych pierwszych stu stronach, że blisko jest do buddyzmu Richardowi Rohrowi, ale finalnie on wrócił, przyznał się do tego swojego chrześcijaństwa. To podejście mistyczne jest mi bliskie, ale właśnie uwiedziony tym jego mistycyzmem sięgnąłem po kolejną książkę Tożsamość mężczyzny, która jest o kryzysie męskości. Osią tej książki jest takich pięć prawd, które sformułował Rohr i które brzmią: życie jest ciężkie. Druga, nie jesteś tak ważny, jak ci się wydaje. Trzecia, twoje życie nie należy do ciebie. Czwarta, nie masz władzy. I piąta, umrzesz. Pamiętam, że ja byłem zszokowany, bo dla mnie one brzmiały tak ponuro. Ja chyba nie byłem wtedy gotowy na taką szczerość w tamtym momencie, choć ta książka ostatecznie przeprowadza nas przez te prawdy, pogłębia znaczenie tego, co znaczy, że życie jest ciężkie, dlaczego warto doświadczyć cierpienia w tym życiu i dlaczego nie warto tak na siłę od niego uciekać, między innymi właśnie poprzez uzależnienia, o których sobie rozmawialiśmy, ale też przez dbanie o komfort w każdym możliwym momencie. Jest też bardzo o, o roli mędrców i o roli ojców i o tym, że cierpimy nie tylko mężczyźni, ale i kobiety. Tak cierpimy jako społeczność z braku takiej ciągłości. Nam nikt nie przekazał tych prawd i finalnie to prowadzi do tego, że przekazujemy z pokolenia na pokolenie coraz więcej cierpienia. I nawet właśnie pozwolę sobie przytoczyć takie Konsekwencje, które Rohr podaje, jeżeli nie przeżyjemy, jakoś nie przepracujemy tego cierpienia, czyli tej pierwszej prawdy, że życie jest ciężkie, która zresztą tak się fajnie zbiega z buddyjskim, że te cztery szlachetne prawdy i ta pierwsza jest o cierpieniu właśnie, że w życiu jest cierpienie i nie jesteśmy w stanie żyć bez cierpienia, w sensie nie ma życia bez cierpienia. I jeżeli tego jakoś sensownie nie przeżyjemy, to w miarę upływu lat staniemy się nieugięci, pedantyczni i drobiazgowi. Zaczniemy nienawidzić innych, by dać upust swoim negatywnym emocjom. Będziemy odgrywać rolę ofiary, by w ten sposób panować nad innymi. Przez większość czasu będziemy poszukiwać bezpieczeństwa i odpowiedniej rangi społecznej, starając się w ten sposób zamaskować brak własnej wartości. Swoje śmiertelne odrętwienie przekażemy rodzinie, dzieciom i przyjaciołom. No i oczywiście to jest jakaś koncepcja Rohra, która jakoś tak bardzo do mnie trafiła i ja w swoim prywatnym życiu i w życiu takim zawodowym właśnie jako psychoterapeuta bardzo jakoś staram się zaopiekować temat męskości. Po pierwsze przestawiła mój fokus na wspólnotę, na to, że ja nie jestem takim samotnym okrętem, że nawet w sumie nie są tak ważne moje, mój wizerunek nie jest tak ważny, a nawet moje życie. No myślę, że ona pomogła mi dojść do takiego momentu, w którym ja nie boję się śmierci. Tak, tak dzisiaj czuję, że ten lęk mnie jakoś nie paraliżuje. Po drugie, jakoś myślę, że nabrałem po części dzięki tej książce chęci do takiego pokornego podejścia do innych mężczyzn, do życia.